Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Agnieszka Wielgopolan. Wiesz, czego bym chciała? Zaszyć się w zieleni i być. Tylko tyle. Bez słów. Zostawić je wszystkie za sobą i nigdy więcej nie mówić powiedzianego. A gdyby jeszcze na wyciągnięcie ręki mieć ciebie, to koniec świata. Mógłby zaszyć się z nami. Czytał
Bogdan Dmowski.